Wokół Jezusa zebrali się faryzeusze i kilka nauczycieli Pisma, którzy przybyli z Jerozolimy. Zauważyli, że niektórzy z jego uczniów jedli chleb nieczystymi, to znaczy nieumytymi rękami. Faryzeusze bowiem i wszyscy Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, zanim nie umyją rąk. Również kiedy wracają z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych przepisów, które przyjęli i zachowują, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Pytali go więc faryzeusze i nauczyciele Pisma: dlaczego twoi uczniowie nie postępują zgodnie z tradycją starszych, lecz jedzą chleb nieczystymi rękami? On odparł im: słusznie prorokował Izajasz o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, ale ich serce jest daleko ode mnie. Daremnie jednak cześć mi oddają, głosząc pouczenia, które są ludzkimi nakazami. Odrzucając przykazanie Boże, trzymacie się ludzkiej tradycji. Dalej mówił im: zręcznie uchylacie przykazanie Boże, aby tworzyć własną tradycję. Mojżesz powiedział: otaczaj szacunkiem swojego ojca i matkę, a także kto złorzeczy ojcu lub matce, podlega karze śmierci. Wy natychmiast twierdzicie: jeśli ktoś powie ojcu lub matce korban, co oznacza to, co miałem dać tobie na utrzymanie, ofiarowałem Bogu, to już nie pozwalacie mu nic uczynić dla ojca czy dla matki. Przeinaczacie w ten sposób Słowo Boże na rzecz własnej tradycji, której się poddaliście, i wiele podobnych rzeczy czynicie. Być sercem blisko Boga. Aby trafnie ująć sedno tej perykopy, trzeba odwrócić zdanie, jakie z wyrzutem Jezus mówi do faryzeuszów i nauczycieli Pisma. Należy być sercem blisko Boga i dopiero wtedy czcić Go ustami. We współczesnej kulturze popularnej serce symbolizuje uczucie, a zwłaszcza miłość, często rozumianą wyłącznie afektywnie. W Biblii natomiast serce oznacza ludzkie wnętrze, wewnętrzną sferę naszej osobowości, miejsce, w którym dokonuje się rozeznanie i gdzie podejmuje się decyzje. Żeby się przekonać, jak bogaty jest świat serca, Można w Piśmie Świętym wyszukać fragmenty, choć tylko w psalmach, które mówią o tym, co się dzieje w sercu i z sercem człowieka. Jacy jesteśmy wewnątrz, tam gdzie widzi tylko Bóg? Pan Jezus wyraźnie wskazuje, że Ojcu i Jemu zależy, aby każdy człowiek szczerze przylgnął do Boga. Wszystko inne z tego wynika. Gotowe jest moje serce, Boże, chcę grać i śpiewać z zapałem. Sławić Cię będę, Panie, pośród ludów, będę Ci grał wśród narodów, bo Twoja łaska wielka aż do nieba, a wierność Twoja sięga obłoków.